Siemanko.
No, witam w kolejnym odcinku z Porgowej Ferajny. A w tym odcinku, no, pochodzimy sobie po Porgowej Ferajnie.
Siemanko. Ogólnie pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji na tym kanale.
Po ostatnim odcinku, dobra, chodź Mixon. To tak.
Tego. Zaczęliśmy dzisiaj w takim nietypowym miejscu, powiem ci.
No, na tym odcinku było tak, że poszliśmy sprawdzić,
Tak się tak złożyło. Co my dzisiaj robimy?
no, wieżę Aravosa. Także zobaczcie kontynuację, że no i tu zjadłem pieczonego mięska i poszłem właśnie w kierunku wieży, bo chciałem sprawdzić, co tam jest.
Zresztą ostatnio nie wiem, Aravos był jakiś ostatnio taki dziwny według mnie. Nie wiem, czy też to zauważyłeś, że tak jakby coś chciał, ale nie wiedział co?
Dokładnie nie wiedziałem, co tam może być, ale szedłem dokładnie w tą stronę. No i przeszukiwaliśmy całą wieżę.
Chcesz się tak włamać?
I takie, co by tu nagle zrobić? Wkopać się? To sobie dobry pomysł.
Chcesz się tak włamać? Serio?
I czekałem na tego Mixona, o, przyleciał. No i co?
A to byśmy musieli górą.
No wkopałem się po prostu, założyłem elytrę, jak widzisz.
Chodź. Ja już mam elytrę, to ja tam podlecę.
Polecieliśmy do góry, bo nie wiedzieliśmy, czy to może być na dole, czy na górze.
Którym? Ja jestem na samej górze.
Także no, wylądowałem. Przeszukiwaliśmy i znaleźliśmy to akurat na samym końcu.
Gdzie ty? O, dobra. Powinniśmy się tak rozglądać, bo może coś tu jest jakiegoś ukrytego, a my o tym nie wiemy. A jakoś dziwnie się... O kurde! A ostatnio się jakoś tak dziwnie zachowywał. Ej, na samej górze nic nie ma. Chyba. Wiesz, gdzie może być? Wiesz, gdzie coś może być? Chodź. Nie na samym dole. Pamiętasz, gdzie są te takie drabinki? Czekaj. Tu. Nie ma. Może tutaj? Ała. Ała. Nie no, na drabinkach chyba też nie ma. A czego my w ogóle szukamy?
Ogólnie szukaliśmy książki, na której Aravos coś napisał i ukrył. Zobaczcie w sumie w dalszej części tego filmu.
A jakbym...
No i no, tu właśnie Mixon szukał po lewej, ja znalazłem coś po prawej.
Gdzie jesteś? A jakbym coś rozkopał?
To była książka. No i ogólnie tam w tej książce pisało, że coś Aravos ukrył na Porgowej Ferajnie.
Tu nic nie ma.
A to, co ukrył, zobaczcie w dalszej części materiału.
Gdzie? Ty, faktycznie. Czekaj.
No, dużo się działo. Dobra.
Zabiorę książkę. Witajcie, nie powiem wam, kim jestem. Gdzieś w waszym mieście jest mapa. Szukajcie, a znajdziecie. Przeczytaj to jeszcze raz ty.
Weź co to?
Witajcie, nie powiem wam, kim jestem, ale gdzieś w waszym mieście jest mapa, szukajcie, a znajdziecie. No i to właśnie napisał Arabos.
Może odłóżmy tą książkę. Może odłóżmy tą książkę lepiej, co?
Jak widzicie. Odłożyliśmy, no i zaczęliśmy szukać tej książki. No oczywiście w odcinku, kiedy był Arabos, to barierę ustawiał, żebyśmy nie mogli wejść.
Z głównym? Czekaj, zamknij, tu masz jeden klocek. Zamknij.
Ale nie trochę przemyślał tego, że możemy się wkopać.
Jak nie masz?
No i szukaliśmy tego po Porgowej Ferajnie.
Gdzie ty go dał? Ej, wiesz co? Inaczej robimy. Jednak ja wejdę tędy.
Nie było łatwo, ale się udało znaleźć.
Jest szybciej, chodź.
Zobaczcie w sumie w dalszej części materiału, gdzie to było ukryte.
Da się?
Ale nie spodziewaliśmy się, że to tak bardzo w dziwnym miejscu zostało ukryte.
Da się, dobra. Gdzieś właśnie... Na początku chodź się przespać, bo tak w nocy to tak...
Dobra, zobaczcie dalej w kolejnej części materiału.
Średnio bym powiedział, tak w nocy spacerować i czegoś szukać. Ała. Ała, boli mnie głowa. Walnąłem o ścianę. Dobra, ja śpię. Czekam na ciebie. Dobra. Jest dzionek nowy. Ty! Powiedz mi jedną rzecz. Czekaj. Portal? Nie no, tu wszystko jest git, chodź. O kurde.
No i właśnie w tym miejscu nie było do końca git.
Chodź, tu jest wszystko git. Oj, krowy jeszcze.
Może pokonałem creepera i te zombiaczki, ale to nie było tutaj git.
Nas tu atakują.
Bo właśnie w tym pomniku było ukryta rzecz, której nie zauważyliśmy do końca.
Czekaj, ja mam wodę, ja se... O.
Na pierwszy rzut oka, ale w późniejszej części materiału zauważyliśmy, że ta wełna jest coś właśnie tam nie tak.
A chodźmy do tego portalu. Nie, tam jest wszystko git. Tu mi wygląda wszystko git, chodź.
Ale poszliśmy teraz właśnie w miejsce, gdzie jest no świątynia tam z portalem, gdzie wchodzą wszyscy członkowie, lecz tam niestety nic nie było.
Pójdźmy do portalu, bo może coś w portalu. Najciemniej pod latarnią, czyli portal. Tam, gdzie każdy chodzi.
Ja oczywiście pomyślałem, że to chodzi o miejsce, gdzie było portal od Arabosa, to się zjawił ten biały.
Czekaj, sprawdźmy. Dobra, ja już jestem.
Ale jak widzieć, okazało się, że to jednak nie w tym miejscu to było, tylko że to było w miejscu tam, gdzie...
Który? Ja mówię o tym portalu. Nie, ja mówię o tym drugim, gdzie nasi ci przychodzą.
No, to było w miejscu tam, gdzie jest portal koło świątyni. To się okazało.
Nie, tam koło świątyni.
Oczywiście podejrzewałem też skiny nasze dużo, ale też się okazało, że to jednak nie było tam.
Ej, teraz wpadłem na coś. Najciemniej pod latarnią, lec za mną.
Dobra, zobaczcie kolejną część materiału dalej.
Skiny. Pomniki te nasze w mieście. Najciemniej pod latarnią, koło twojego domku. Ej! Ej! Chodź. Chodź. Zawsze to tak było?
No i właśnie w tym miejscu ta wełna wcale tak nie była. Nie było wcale to wełny, tylko był beton.
Co jest?
No właśnie zauważyliśmy tą skrzynkę, w której właśnie była mapa.
Jakaś mapa. Co to jest za mapa?
A w tej mapie, jak widać, był X.
Jest jakiś X.
A w tym Xie było miejsce, gdzie był portal.
Masz, zobacz se. Co to jest?
do Netheru, w którym kierowała się droga do drugiego portalu, w którym była właśnie ta tytułowa wieża Griza.
Wierzę? A to pokaż mi to jeszcze mapę.
No i właśnie w tej wieży znaleźliśmy to do pokonania Entity, to co zobaczcie w kolejnej części tego materiału.
Weź mi jeszcze raz pokaż. Czekaj. My tu gdzieś jesteśmy widoczni? Nie, no nie jesteśmy.
Także cóż no, oglądajcie dalej.
Ale wiesz co? W jedną stronę wiem, że gdzieś tu był ocean. To chyba właśnie było w tamtą. To podlećmy tam gdzieś.
I ja właśnie w tym miejscu właśnie myślałem, że to może być właśnie na prosto. No i się okazało, że to faktycznie było na prosto.
Tak jak mi się właśnie wydawało, tu jest gdzieś ten ocean.
Także no, poleciałem dalej.
Okej. A co, masz to na mapie?
No i właśnie w tym momencie pojawiła się kropeczka.
Widać już nas gdzieś?
Leciałem już dalej, bo wiedziałem, że już jestem blisko.
Okej, to lecę za tobą.
Nagle pojawiła się dżungla i wielki portal. I się okazało, że to jest ten właściwy portal, jak widzicie.
Nie wiem, ty mi znikłeś jakoś, nie wiem gdzie lecieć.
No, pojawił się portal i w niego weszłem, jest X, który był na mapie.
Gdzie?
I się okazało, że to jest ten portal.
Gdzie ty jesteś? O kurde, portal! Widzę to. Wiesz co, ja teraz ściągam elytrę, wkładam to na wszelki wypadek. Mam złote jabłko. Chcesz jedno? Bo mam w razie czego. Dobra. Raz, dwa, trzy, ja wchodzę. Ostrożnie. Co się stało?
Nie wiem czemu widzowie, ale w tym właśnie momencie miałem właśnie troszeczkę lagi.
No właśnie widzę, tylko nie wiem, o co tu chodzi.
Nie wiem skąd te lagi, ale się pojawiły. No i polecieliśmy dalej, prosto za tymi strzałkami złotymi, które się pojawiły, nie wiadomo skąd.
Nie! Elytra mówisz?
Możliwe, że to właśnie Griz je poustawiał albo Aragos, nie wiemy.
Kurde. O, kurde, boję się. Dlatego nie lubię...
No i polecieliśmy.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, czekaj.
Jak widzicie, Mixon nie wiedział, gdzie trafić, nie wiedział, gdzie złote bloki są. Ale jak już zauważyłem go, to nagle pokierowałem go tutaj, o.
Ała. Gdzie?
Machałem do niego, hej Mixon, tutaj jestem.
Tu.
No i poszedł za mną.
O kurde!
Ja poleciałem dalej prosto.
Co to?
No bo oczywiście trzeba było dolecieć do końca. Nie było to aż tak daleko.
O!
O, kolejna strzałka się zjawiła. Kolejna strzałka się pokazała.
Gdzie?
Mixon też tutaj przyleciał do mnie.
A tu widzę cię, dobra.
No i cóż, dolecieliśmy do miejsca, w którym pojawił się wielki portal, także oglądajcie do końca.
O kurde! Ej, wiesz, że to nie jest bezpieczny pomysł, żeby tak se latać. A to? O co chodzi? W bok? Czy w bok? Ała?
Mam coś!
No i właśnie to jest ten portal, do którego właśnie trafiliśmy. I tam się pokazała wielka wieża, a jak widzicie, widzowie, nie wiemy, jak ten portal powstał, ponieważ jest otoczony innym blokiem niż powinien być.
A to tego jeszcze nie widzę. Ej, ale zobacz w ogóle. No właśnie też to się... Jak to jest zrobione?
Jak widzicie, o. Tu innym blokiem powinien być otoczony jak obsydianem, a jest innym blokiem.
Tak się da? Tak się da?
I to jest właśnie, bardzo się zdziwiliśmy, że takim blokiem jest otoczony.
A mamy jakiś inny wybór? Jak już tu jesteśmy?
O, weszliśmy do portalu i tam zjawiła się wielka wieża Griza, która jest opustoszała.
Ale ciebie też tak długo? Gdzie my jesteśmy?
Od razu ją oczywiście zauważyłem. To jest render distance serwera.
Co jest? Kwiatki.
Mieliśmy je za kwiatkami, ale się okazało, że no, że mi się pokazała szybciej.
Ała! Musiałeś?
Także no, przylecieliśmy tutaj.
A może my nie mamy lecieć, może my mamy właśnie iść?
Zbadaliśmy wszystkie piętra. I okazało się, że to faktycznie była wieża Griza. Także oglądajcie dalej.
Też sobie podlecę. O kurde, ile tu jest kwiatków? Nie wiem. Ja to biorę. Ała! Ty kurde, nienawidzę cię. Chodź do mnie. No tu, przed wejściem. Chodź. Bo tu jest wejście. Jest. Nie poczak!
No i zobaczyliśmy wiele dźwigni.
Co tu jest?
Nie wiedzieliśmy, która jest prawidłowa, ale najpierw poszliśmy na górę.
Dobra, chodź. Górę, no.
Zobaczyliśmy taki pokój. Potem poszliśmy dalej na górę. Zobaczyliśmy też taki pokój. Jakiś magazynowy. Ze skrzynkami. W skrzynkach niestety nic nie było. Potem poszliśmy na kolejne piętro. To był enchant. W skrzynkach też niestety nic nie było. Co możecie zauważyć. Poszliśmy dalej.
U mnie też nic.
I nagle zobaczyliśmy jakieś zbroje. Mixon oczywiście pomyślał, żeby je zabrać, ale lepiej nie.
Gdzie? Czekaj, bo tu są jeszcze jakieś skrzynki po enchantu.
No i tu jest piedestał, który jest właśnie, no, dziennik Griza, pamiętnik Griza.
Gdzie masz książkę? Gdzie? Gdzie ty jesteś? Sama góra, sama góra. Gdzie była? Czekaj.
Mixon go oczywiście teraz przeczyta.
Pamiętnik Griza. Mieszkam tu jakieś 30. Jakieś 30 i mam nadzieję, że Entity 303 nie powróci na ten świat. Nie doszczę do tego. Do uszczę, piszę. Zobacz co to.
No i tak, pamiętnik Griza. Mieszkam tu jakieś 30 lat. Mam nadzieję, że Entity no nie powróci, że mieszkał 34 lat, że nie dopuści Griz do tego i że tu mieszka.
Ty, a my możemy te... Myślisz, że te zbroje wziąć, czy nie? Znaczy, nie wiem.
Potem poszliśmy na dół, tam gdzie była ta dźwignia.
Ta mnie jakoś kusi, nie? Ta.
No i oglądajcie dalej.
Chodź na dół. Tutaj coś będzie? Nie. O kurde, jakie długie. Witam. Udało ci się tu przyjść. Jest to miejsce wyjątkowe, dlatego daleko od waszej wioski. Kiedyś byłem młodym czarodziejem. Pomagałem innym i nadal to robię. Krążę pomiędzy innymi wymiarami. W tej wieży jest coś, o czym byś nie pomyślał. Ta rzecz może wam pomóc z pokonaniem Entity. Szukajcie, a znajdziecie. Chciałbym wam pomóc, ale nie mam jak. Dlatego macie Aravosa. A co do Aravosa i was, niemiło, że tak se go przywołaliście. Martwiłem się o niego, szukałem go, a nawet sarniki nie zostawił mi. Przeczytaj sobie to. Na końcu jest najlepsza część.
No i właśnie w tej książce wszystko pisało, że wszystko to Griz napisał, że się wkurzył na Aravosa, że nie mógł go znaleźć, my go przywołali.
Dobra, ale to co? Czekaj, bo ja już nie rozumiem. Jest tu coś, o czym byśmy nie pomyśleli.
Szukaliśmy dźwigni odpowiedniej. Ja klikam te dwie.
Czekaj, dźwignię.
Niestety okazało się, że to jest ta dźwignia właśnie. O, otworzyła się. No i poszliśmy na dół i tam się okazał labirynt.
Otworzyłem coś.
A resztę oglądajcie dalej.
Ej, masz pochodnię jedną? Daj pochodnię, bo ja nie mam. Co to jest? Chodźmy tu. Tu chodź. Nie wiem. Nie wiem, tak. Nie wiem, ja idę tu. Tu idę, tędy. Ja nie wiem gdzie. Tu?
I właśnie w tym momencie znaleźliśmy szaty. W tym właśnie momencie znaleźliśmy szaty Griza.
Ty, coś tu jest.
O, właśnie w tym miejscu. Nie wiedzieliśmy, że coś się może wydarzyć, że coś się może stać.
Miecz. Trzeci.
Dlatego postanowiliśmy je zabrać.
Halo? Szaty Griza.
I ukryć. Oczywiście w Ender Chestie. No i oglądajcie dalej.
Czekaj. On w książce coś mówił, że jest tu jakaś rzecz, o której byśmy nie pomyśleli, że istnieje coś takiego. Czy my to możemy wziąć? Ty! A jak tu się teraz coś odpali, jakieś pułapki? My musimy to szybko wziąć i uciekać.
Bierz, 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 bierz! I uciekamy. Szybko! Nie masz bladego pojęcia, czy coś już... Chodź, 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 szybko, szybko, tu. Szybko! Tu, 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 tu. Chodź, chodź, szybko. Wychodź. Wychodź szybko, no. Skakujesz, lecimy. No, w tamtą stronę. Dobra, uciekam. Ja stąd idę. Kurde, ja nie wiem, gdzie to jest, ała! Zostawiłeś... Dobra, widzę jedną tą. Tu. Teraz musimy... W tą stronę, widzowie, chyba. Oba. O kurde, nie, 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 proszę. To fajnie się tam masz, nie? Nawet nie poczekasz na mnie, tylko sobie samemu lecisz. Ała! Tu? Dobrze? Za cholerę to chyba nie to. Widzowie, mamy problem. Nie wiem, gdzie my lecimy. O! Dobra, wyjdę innym wejściem. Wiesz, co znalazłem? Portalem innym. Pamiętasz, jak przywołaliśmy Arebosa? Jestem w tym samym miejscu. Dobra, ja już też idę. Ja jestem koło twojego domku. O matko jedyna.
Niezła to była, widzowie, przygoda, niezłe.
Pokaż mi to.
Napiszcie w komentarzach, jak oceniacie moją nową kamerkę.
Pokaż mi to. Co to jest? Kurwa.
Oraz zostawcie suba, zostawcie lajka.
Kaptur Griza.
Niestety w tym odcinku się właśnie OBS nie nagrał mojego głosu, nie wiem czemu.
Czata. Ej.
Coś się zepsuło. Także dlatego muszę wam dogrywać takie wstawki z głosem.
Wiesz, że musimy teraz gdzieś to przechować. Najlepiej.
Ponieważ
A może zrobimy po prostu jakieś pomieszczenie na to, co?
Ponieważ się zepsuło w OBS-ie. Ale zostawcie suba, zostawcie lajka, oglądajcie dalej.
Kurde. A, bo mapa była tam. Polskina. Chodź szybko, szybko. Dobra, chodź się przespać. Ja idę spać.
Dobra, ja idę spać, nie? Widzowie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. No trochę się, powiem wam szczerze, wystraszyłem, nie wiedziałem, gdzie my jesteśmy. Ale nie zapomnijcie właśnie dać tej łapki w górę i subika, bo to nam pomaga rozwijać kanał. To nam pomaga rozwijać kanał. Dajmy jakiś ten próg, że jakiś łapek u właśnie Porgsa, żeby było i o, 20 łapek w górę i wlatuje jakiś może live'ik albo coś takiego. A live'ik chyba, bo filmy i tak chyba będą, nie?
Właśnie, dobrze ten Mixon mówi.
Więc
Więc zostawcie suba, zostawcie lajka. Widzimy się w następnym odcinku.
będziemy tutaj zrobić ten. Dobra, siemanko widzowie, pa pa!
No i do zobaczenia, pa. Pa widzowie.